Ben, Ben, lecą pozdrowienia. Mimo to, że dzisiaj jest sobota, ale osoba przelała pieniądze ekspresowo i od razu dostaje. Wszystkie pozdrowienia z wystawem czy pozdrowienia na fanpage'u, jako poście wideo podpisane, tego możecie już zamawiać poza, poza poza z wystawem trzy złote. Zapraszam, trzymajcie się i lecą. Tutaj pozdrowienia dla szwagra Marcina z okazji urodzin, wszystkiego najlepszego ogólnie. Tego typu wiem, że się zajmujesz, twoim marzeniem jest tego mieć Kawasaki Z tysiąc motor. Ogólnie ja na motorze się nie znam, bo to nie mój styl tego typu, ale mam nadzieję, że marzenie ci się spełni tego typu, że będziesz miał Kawasaki Z tysiąc. A wiesz, jaka to jest maszyna. Ogólnie wszystko najlepszego, trzyma się, bęc.